Mieszkańcy zorganizowali festiwal rękodzieła. Ludzie przyszli tłumnie i nie kryli zaskoczenia, jak wiele talentów mieszka w okolicy. Jadwiga Jarzębowicz.
Artystyczny potencjał Łuczyny pierwsza dostrzegła malarka i repatriantka z Kazachstanu Marina Czajkowska.
Polska ziemia bogata ludźmi, którzy mają talenty i to musimy pokazać.
Wiejscy aktywiści rozesłali wici i zebrali artystów.
Każdy człowiek coś potrafi zrobić. Coś potrafi zrobić swoimi rękami i chcielibyśmy, żeby ci ludzie pokazali, co potrafią zrobić.
Przez kilka tygodni łuczynianie malowali, skrobali, kleili, haftowali, pletli, piekli i gotowali.
Wioska żyje. Są wszyscy razem, wioska żyje, miejscowość żyje.
Na stołach pojawiły się także dzieła kulinarne, absolutnie nieosiągalne w sklepach.
Nie ma lepszych w okolicy.
Gdyby jeszcze za efektem artystycznym szedł w ślad ekonomiczny.
Nie udało mi się jeszcze nic sprzedać.
Łuczyna potrzebuje przedsiębiorczości, wiedzą o tym repatrianci miejscowi i miastowi, którzy osiedlili się i pokochali wieś.
Mamy taki pomysł, żeby zrobić jedno stoisko pod nazwą Łuczyna i z tym stoiskiem jeździć po różnego rodzaju jarmarkach, festynach, festiwalach, wystawiać się.
Łuczynianie dumni z tego, że coś potrafią, są na najlepszej drodze do wylansowania marki wsi. Łuczyna. Jadwiga Jarzębowicz.
Wczoraj